Kochani, dlaczego nie powinno się używać świeżej słomy, świeżej słomy do ściółkowania grządek, to znaczy słomy, która kilkanaście tygodni, kilka miesięcy nie leżała na zewnątrz i nie była poddawana wpływowi czynników atmosferycznych.
Wciąż wybieram jedno z dwóch. Moje tak lub moje nie. Tu mam pewność równą stu. Tak jak noce, tak jak dnie. Dziś jest wtorek, więc wychodzę. Spójrz, zostawiam w tyle las. Do was zawsze mam po drodze. Chętnie znajdę dla was czas. To jest wyjście, chcę tu być. Wybór wskazał mądry miś. Wiem, że nie chcę dłużej śnić. Miś obudził moje dziś. To jest wyjście, chcę tu być. Wybór wskazał mądry miś. Wiem, że nie chcę dłużej śnić. Miś obudził moje dziś.
Właśnie chciałam Wam pokazać błąd, który popełniłam, kładąc taką piękną słomę, która od zeszłego roku leżała w stajni. Była piękną słomą, złocistą. I zobaczcie, co sobie zrobiłam. Wiele razy właśnie w filmach poruszaliśmy ten temat, że słoma powinna być, jeżeli chodzi o ściółkę czy zasiewy, przetrzymywana na dworze od jesieni, najlepiej do wiosny. A tu zobaczcie, taki popełniłam błąd i w zasadzie przecież wiedziałam o tym, ale już tak chciałam, żeby te grządki były gotowe. No to teraz mam dodatkową pracę, mam dodatkowe pielenie. Jak sobie teraz wyciągniemy to z ziemi, to tu jest, zobaczcie, mnóstwo siewek. Mnóstwo siewek, które będę musiała teraz uprzątnąć z gleby po to, żeby one nie czerpały składników oczywiście odżywczych dla roślin, dla warzyw, które tutaj Niedługo już trafią. I tak wszystkie prawie grządki, no połowę powiedzmy, muszę oczyścić, więc to jest takie, powiedziałabym, bardzo konkretne pokazanie powodu, dla którego właśnie nie można takiej słomy suchej ze stodoły kłaść na grządkę. I muszę teraz te wszystkie siewki zbóż dokładnie usunąć, ale zostawię je na grządce po to, żeby one oddały to, co zabrały. Natomiast tej słomy na razie na grządkę nie użyję. Nie mamy już tej słomy, którą przywieźliśmy z Wrocławia, a która właśnie na zewnątrz leżała. Dlatego wiesz, co zrobimy, kochanie? Trzeba będzie ściąć pas trawy. Tak, i zrobimy taką cienką ściółkę z trawy. A to wszystko musi zostać uprzątnięte. Ale przynajmniej w poprzednie lata się nie napieliłam. To teraz mam taki trening, żeby nie zapomnieć, co to znaczy. Nie chciałabym wrócić do pielenia, bo gdyby to były chwasty, czyli rośliny pionierskie w takiej tradycyjnej uprawie, no to trzeba by po prostu je usunąć. Podobnie zresztą dzieje się w kostkach słomy czy w balotach. Zaraz Wam to pokażę. Też jest taka metoda postępowania właśnie z roślinami pionierskimi, która się nazywa pull and drop, czyli wyciągnij z gleby i upuść. Niech ta roślina właśnie zostanie na glebie, by ją z czasem użyźniła. I dokładnie to teraz zrobimy. Tu jak wyciągałam te siewki z poprzednich, z wcześniejszych grządek, to nieraz tak było, że po prostu cały kłos wykiełkował i wyciągałam taki kłos pełen kiełków. Ta grządka natomiast jest wyściółkowana słomą, która od jesieni zeszłego roku leżała cały czas na dworze w kostce. I teraz zobaczcie, Tutaj w ogóle nic nie wykiełkowało. Nie, nie wykiełkowało, dlatego że gdy słoma stoi w kostce na zewnątrz i zostanie na przykład y, wymucona, y, zebrana w takie kostki, to wtedy, gdy jesienią jest ciepło, to jesienią zaczynają się pojawiać już w słomie właśnie takie siewki. I jeżeli nasiona jesienią wykiełkują, to nie wykiełkują już potem nam drugi raz, gdy położymy słomę w grządce. To jest, tak by się stało jesienią, gdyby ta kostka trafiła jesienią na dwór. Natomiast ona trafiła na dwór miesiąc temu, dlatego też to samo, co się dzieje w grządce, to samo dzieje się, widzicie tutaj. Czyli błąd polegał na tym, że trzeba było poczekać ze ściółkowaniem, zaściółkować tymczasowo trawą i pozwolić, żeby te nasiona wykiełkowały w kostce, a następnie z opóźnieniem, ale za to bez grządek pełnych siewek, użyć słomy jako ściółki. Tutaj, tu mamy ściółkę z tej zeszłorocznej słomy i też może się zdarzyć, że trafi się taka kępka, ale tego będzie zdecydowanie, zdecydowanie mniej. Pojedyncze siewki, a nie tak jak tam. Tak samo jest na balocie. Ponieważ balot też był pod zadaszeniem, to teraz, kiedy robi się ciepło, kiedy jest wystarczająca wilgoć, to pojawiają się również roślinki, nasionka kiełkują. Więc ten proces kiełkowania, bo przecież nigdy nie będzie słoma wymucona w stu procentach, nasiona zawsze zostaną. Dlatego właśnie tak często podkreślamy, że nie ściółkujemy słomą świeżą, nie ściółkujemy słomą świeżą. I nieraz tak jest, kochani, że ktoś o czymś dobrze wie, a potem zrobi coś wbrew swojemu doświadczeniu i się zastanawia, no jak ja mogłam o tym nie pomyśleć? Ale przecież nieraz się nie pomyśli. No i trzeba wykonać dodatkową pracę. Więc będziemy to ściółkować, ale jeszcze chciałam pokazać, jak wyglądają kostki właśnie roczne i jak wygląda ściółka ze starej, jeszcze starszej słomy. To przejdziemy teraz do jeszcze kolejnej grządki. I kochani, to jest grządka, która właśnie jest zaściółkowana słomą przeleżałą. I tutaj w ogóle nie ma tych siewek słomianych. Odsunęłam słomę, żeby zrobić pierwsze wysiewy rzodkiewki, rukoli, koperku. I jak sobie tu zajrzymy, to tutaj nie ma w ogóle żadnego wykiełkowanego nasiona, chociaż przecież są kłosy, ale to są wszystko kłosy puste. I podobnie jest właśnie tutaj mamy. I tutaj mamy kostkę, która jest przeleżała, która się ładnie ugina pod naciskiem, nie ma żadnych siewek, a obok mamy kostkę już bardziej świeżą, która tak łatwo się nie ugina i ma siewki. Więc kochani, jak to zrobić, żeby nie popełnić tego błędu, który ja popełniłam? Jesienią bierzemy kostki słomy, zostawiamy je na zewnątrz, niech na nie pada, niech je owiewa, niech sobie kiełkuje. Potem dopiero na wiosnę, teraz tak jak zaczyna się przyroda budzić do życia, dopiero kładziemy na grządki słomę z tego, z tego zeszłego roku. Czyli słoma musi pół roku poleżeć, żeby nie dokładała nam pracy. To jest bardzo ważne, bo jeżeli ktoś chce mieć pracę w postaci pielenia, to oczywiście nie musi tej zasady stosować, ale my takiej pracy <laughs> unikamy. W tym roku się jakoś inaczej zdarzyło.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze Baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.